Witam w kolejnym odcinku z cyklu Gimby nie znają. Ja jestem Turpat i po raz kolejny postaram się przypomnieć wam coś ciekawego, co było kiedyś kultowe, a dzisiaj nikt z tego nie korzysta. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie kasetom VHS, które były zajeżdżane na magnetowidach i pozwalały nam zamienić nasz telewizor w coś na kształt domowego kina. Ten odcinek będzie nieco inny, bo z perspektywy pierwszej osoby. Tak się składa, że mam sporą kolekcję kaset, więc osobiście pokażę wam, co to takiego było. Kasety VHS to nic innego jak nośnik danych, na którym można było przechowywać zarówno obraz, jak i dźwięk, czyli jednym słowem filmy. Co ciekawe, na samym początku istnienia nośnika VHS-y miały sporą konkurencję. Istniało coś takiego jak Betamax, czyli mniejsze i stosunkowo lepsze jakościowo kasetki od firmy Sony. Dlaczego jednak VHS-y zdominowały rynek? Otóż polityka firmy Sony nie zgodziła się na to, aby na ich nośnikach zapisywane były filmy pornograficzne. Kasety VHS nie miały z tym problemu, więc na wynik batalii nie trzeba było długo czekać. To właśnie dzięki filmom porno, albo jak się kiedyś mówiło filmom erotycznym, spopularyzował się właśnie ten system. A więc VHS to taka właśnie kaseta. Wsadzało się do magnetowidu podłączonego do telewizora i można było oglądać filmy. Pojemność takiego nośnika zwykle wynosiła 180 minut i starczała na nagranie jednego filmu. Były jednak wersje lepsze, oferujące aż 240 minut, jak również gorsze do 60 minut. Jakość filmu z VHS-a była nieporównywalnie gorsza do tego, co możemy obecnie oglądać na DVD, nie wspominając już o jakości HD. Rozdzielczość to około 333 na 480. Na starych telewizorach CRT o przekątnej wielkości 19 cali nie robiło to jednak specjalnej różnicy. Kaseta wideo w porównaniu do płyty była dość pokaźnych rozmiarów. Dzięki temu dumnie w ładnym plastikowym pudełku mogła stać na jakiejś półeczce czy szafie. Co do pudełek, to dzieliły się one zwykle na dwa rodzaje. Albo plastikowe, solidne, albo tandetne i papierowe. Oryginały posiadały pełnoprawną grafikę wsadzoną w obwolutę pudełka oraz naklejkę na górze samego nośnika. Wsadzało się takiego VHS-a do magnetowidu, sprawdzało, czy film jest przewinięty do początku i dopiero odpalało. Co do przewijania, to też jest ciekawy temat. Kasetę w przeciwieństwie do powiedzmy płyt DVD trzeba było przewijać. Nie dało się błyskawicznie przeskoczyć do jakiegoś konkretnego fragmentu filmu lub do samego początku. Po zakończeniu oglądania należało przewinąć film na sam początek, żeby móc później go obejrzeć. Nic tak bardziej nie wkurzało jak nieprzewinięta kaseta, którą to mega podjarani wyjmowaliśmy z pudełka i okazywało się, że trzeba jeszcze poczekać kilka minut, zanim dobrniemy nią do początku. Wielką gafą było też to, gdy pożyczyliśmy kasetę od kogoś i oddaliśmy mu ją nieprzewiniętą. Przewijanie dzieliło się na dwa rodzaje. Można było przewijać przy wyłączonym filmie, wtedy taka operacja trwała dużo szybciej, ale nie byliśmy w stanie kontrolować momentu, w jakim jest wówczas taśma. Było też tak zwane przewijanie na podglądzie. To była dość kontrowersyjna kwestia. Przy takiej operacji widzieliśmy na żywo film, który w przyspieszonym tempie cofał się lub szedł do przodu. Trwało to jednak znacznie wolniej niż klasyczne przewijanie i raczej służyło do tego, aby przenieść się do konkretnego momentu lub na szybko cofnąć fragment, który nam umknął. Krążyła pogłoska, że filmy w czasie przewijania na podglądzie się psuły, Ale chyba to na zawsze pozostanie tylko niewyjaśnioną zagadką i mitem przeszłości. Jednym z najlepszych feature'ów nośnika VHS było niewątpliwie nagrywanie i przegrywanie. Mając jakąś kasetę, mogliśmy nagrać dowolny program, jaki leciał w telewizji. Było to dość często stosowane rozwiązanie. Po prostu gdy w telewizji leciał jakiś fajny film, a my chcieliśmy go mieć w swojej kolekcji, wystarczyło nacisnąć magiczny przycisk REC lub, jak kiedyś mówiłem, REC, a filmy zapisywały się na nośniku. Było to niezwykle proste i mimo iż niektóre współczesne dekodery również to oferują, to jednak posiadanie takiej własnej kasety na półce, mimo iż nagranej z telewizji z reklamami, bardzo cieszyło. Co trzeba zrobić, aby nagrać dzisiaj cokolwiek z telewizji na jakąś płytkę, co? Jakieś specjalne nagrywarki? Z VHS-ami nie było takich problemów. Niektóre magnetowidy miały też opcję ustawiania konkretnej godziny, kiedy miały rozpocząć nagrywanie. Piękne czasy. Ważnym elementem każdej kasetki był mistyczny kwadracik umieszczony na froncie. Gdy był on zerwany, wówczas nie dało się na kasetę nic nagrać. Było to swego rodzaju zabezpieczenie, żeby przez przypadek nikt nie nadpisał filmu innym filmem. Mogło być to też zabezpieczenie przeciwko piractwu. Oczywiście Polak kombinował i sobie z tym poradził. Wystarczyło zakleić otwór jakąś taśmą i już kaseta odzyskiwała swoją nagrywalną funkcję. Dopóki zaślepka była obecna, mogliśmy nagrywać filmy i programy zarówno na kasetach, na których już było coś nagrane, jak i na czystych kasetach, które można było kupić i mieć ją w pogotowiu, gdy pojawi się coś fajnego w telewizji. Jeżeli mówimy o nagrywaniu, to warto też wspomnieć o przegrywaniu. O tak, jeżeli mieliśmy kasetę i dwa magnetowidy, to mogliśmy przegrać film z jednej kasety na drugą. Nie było czegoś takiego jak piractwo i dla każdego takie dzielenie się swoją biblioteką wideo było czymś naturalnym. Jednak takie kopiowanie nie mogło trwać bez końca. Każda kolejna kopia kopii traciła znacznie na jakości obrazu. Po takim dłuższym łańcuszku finalny produkt nie przypominał już tego źródłowego. Ściągany dzisiaj z internetu film w jakości CAM był 10 razy ładniejszy od takiej wielokrotnie przegrywanej kasety wideo. VHS-y można było kupić w różnych miejscach. Na początku nie było żadnego polskiego dystrybutora i filmy brało się nie wiadomo skąd. Często z dogranym domowymi sposobami lektorem, a to za cichym, a to za głośnym, a to niedokładnym względem głównej ścieżki audio. W późniejszych latach kupowało się je w zwykłych sklepach, gdzie teraz można kupić filmy na DVD i Blu-ray. Takie wersje miały najczęściej nagranego profesjonalnego lektora lub wtopione polskie napisy. Oprócz kupowania bardzo popularne były wypożyczalnie kaset. Chodziło się do takiego miejsca, wybierało interesujący nas film i za niewielką opłatą brało się na kilka dni do domu. Oczywiście każdą kasetę oddawało się przewiniętą do początku. Praktykowane były nawet kilkuzłotowe dopłaty przy oddawaniu w momencie, gdy zapomnieliśmy jej cofnąć. Nie dziwota, bo każdy kolejny, kto weźmie sobie taką do domu, chciałby od razu zapuścić sobie seans, a nie czekać, aż się przewinie. Przez krótki okres popularne były też kamery, które pozwalały nagrywać filmy na takie malutkie kaseciki. Potem wkładało się to do tak zwanej kasety matki wielkości normalnego VHS-a i już można było zapuścić ją w magnetowidzie. Osobiście z VHS-ami wiążę wiele wspaniałych wspomnień i jak widzicie, nie potrafiłem rozstać się z moją dość bogatą kolekcją, mimo iż zajmuje ona sporo miejsca. Po wielu latach królowania nośnik został wyparty przez filmy zapisane cyfrowo, początkowo przez VCD, a finalnie przez DVD i Blu-raya. Dzisiaj ciężko mi znaleźć jakikolwiek powód, dla którego warto by było powrócić do tych starych taśm. Patrząc przez pryzmat nostalgii, może by się coś znalazło, ale rozwój technologii wideo poszedł w dobrą stronę i został zmodernizowany niemal na każdym polu. Kasety VHS są jednak dla niektórych nadal bardzo cenne. Mówię o kolekcjonerach takich rzeczy, którzy są w stanie zapłacić niebotyczne ceny za jakiś rzadko spotykany egzemplarz. Nie wszystkie filmy są też dostępne w wersji elektronicznej albo na DVD, więc kupno takiego VHS-a jest nieraz jedyną możliwością na obejrzenie produkcji. Fani takich rzeczy są zdani na łaskę internetowych aukcji. Osobiście uważam, że tak jak powraca moda na płyty winylowe, tak i na VHS-y kiedyś przyjdzie czas. Dlatego jeżeli macie jakieś kasety nadal w domu, to nie wyrzucajcie ich, mogą być niebawem dużo warte. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i w jakimś stopniu przypomniałem wam wasze dzieciństwo i kasety VHS. Jeżeli tak, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał oraz wpadnij na linki w opisie, czyli mój fanpage na Facebooku oraz oczywiście sklep z koszulkami, gdzie znajdziesz masę fajnych wzorów związanych z tematyką mojego kanału. Wyślij też filmik swoim znajomym, a także daj mi znać w komentarzach, czego takiego jeszcze gimby nie znają.